Witam wszystkich na kanale matspot. W dzisiejszym odcinku będziemy mówić o obliczaniu NWD i NWW. No ale najpierw co to jest to NWD i NWW? NWD jest to największy wspólny dzielnik, a NWW jest to najmniejsza wspólna wielokrotność. Potem trochę jeszcze powiemy sobie o tym, co to tak naprawdę jest. Teraz zobaczymy, jak to się oblicza. Żeby obliczyć NWD i NWW liczb 24 i 32, to musimy sobie każdą z tych liczb rozłożyć na czynniki pierwsze. Zacznę od liczby 24. Jeśli ktoś nie umie rozkładać liczby na czynniki pierwsze, w opisie filmu podam link do mojego innego filmu, w którym to tłumaczę dokładniej. Liczbę 24 dzielimy sobie przez 2, to będzie 12, 12 przez 2 to jest 6, 6 też nam się dzieli przez 2 i to jest 3, 3 dzielimy przez 3 i to wychodzi z tego 1. Mamy rozłożoną liczbę 24 na czynniki pierwsze, a to znaczy, że 24 to się równa 2 razy 2 razy 2 i razy 3. Te wszystkie liczby z tej strony. Teraz druga liczba 32. Rozkładamy na czynniki pierwsze, czyli dzielimy przez 2 to jest 16, potem jeszcze przez 2 to jest 8, przez 2 to jest 4, przez 2 to jest 2 i jeszcze przez 2 dostajemy tutaj jedynkę. Czyli z tego rozkładu otrzymamy, że 32 to będzie 2 razy 2 razy 2 razy 2 i razy 2. Z tego będziemy sobie odczytywać NWD i NWW. Na początek NWD, czyli największy wspólny dzielnik, czyli liczba, przez którą będzie się dzielić 24 i 32. I to jest największa z tych liczb, przez które obydwie te liczby się jednocześnie podzielą. NWD odczytujemy w ten sposób. Bierzemy sobie te liczby, które nam się tutaj powtarzają. Czyli tak, mam tutaj dwójkę w liczbie 24 i taka sama dwójka jest też w liczbie 32, więc tą jedną dwójkę zapisuję i będziemy mnożyć. Tutaj mam kolejną dwójkę i tutaj też mam jeszcze taką dwójkę. Te dwójki mi się dublują, więc piszę jeszcze razy 2. No i tutaj jest jeszcze kolejna para dwójek, więc jeszcze jedną dwójkę dopisuję. I więcej już nic nie mogę dopisać, bo tutaj mam trójkę, ale w tej drugiej liczbie tutaj nigdzie nie mam trójki. Więc tutaj mi się kończy obliczanie NWD. Teraz wymnażamy te liczby przez siebie i wychodzi nam z tego 8. Czyli tak, liczba 24 dzieli się przez 8, 32 też się dzieli przez 8. To jest wspólny dzielnik i jest to największy wspólny dzielnik, bo te dwie liczby dzielą się jednocześnie też przez 2 albo przez 4. A ósemka jest tym największym wspólnym dzielnikiem. A teraz najmniejsza wspólna wielokrotność. Najmniejszą wspólną wielokrotność odczytujemy w ten sposób. Bierzemy sobie wszystkie te dzielniki, wszystkie te liczby z jednej z liczb, czyli bierzemy na przykład z liczby 24 to wszystko, co tam było, czyli 3 dwójki i trójkę. I musimy dołożyć do tych liczb to, czego nie mieliśmy do tej pory, z tej drugiej liczby dokładamy.
Tej dwójki nie dołożymy, bo ona mi się dubluje z tą dwójką. Tej dwójki też nie dołożymy, bo ona mi się dubluje z tą dwójką. Tej też nie, bo się dubluje z tą, ale tą dwójkę musimy dołożyć, bo ona tutaj z niczym się nie dubluje, więc dopisujemy jeszcze razy 2. I ta dwójka z dołu też nam się tutaj z niczym nie dubluje, więc tą dwójkę też dopisuję tutaj. No i teraz trzeba by to wszystko wymnożyć. Jak sobie to wszystko byśmy wymnożyli, to wyjdzie nam 96. Czyli to jest taka liczba, ta 96, ona się dzieli przez 32, ona się dzieli przez 24 i to jest najmniejsza z takich liczb, które się dzielą jednocześnie przez tą i przez tą liczbę. W przykładzie B musimy obliczyć NWD i NWW liczb 42 i 140. Zaczniemy tak samo jak poprzednio, rozłożymy sobie obydwie te liczby na czynniki pierwsze. I z tych rozkładów wynika nam, że liczba 42 to będzie 2 razy 3 razy 7, a liczba 144 to będzie 2 razy 2 razy 5 i razy 7. No i teraz odczytujemy sobie NWD i NWW. Do NWD bierzemy te liczby, które nam się powtarzają. Powtarza nam się tu dwójka i tu dwójka, więc bierzemy dwójkę do NWD. Trójka nam się tutaj nie powtarza, powtarza nam się jeszcze siódemka, więc to będzie 2 razy 7. No i piątka z tej liczby nie powtarza się, bo tutaj jej nie mamy. Ta dwójka też się z niczym nie powtarza. To jest wszystko, jeżeli chodzi o NWD. Po wymnożeniu wychodzi 14. To jest liczba, przez którą liczba 42 się dzieli i liczba 140 się dzieli. I większej takiej liczby o tej własności nie ma. Teraz do NWW bierzemy sobie wszystkie czynniki z pierwszej z liczb, czyli z liczby 42. Bierzemy 2 razy 3 i razy 7. I tutaj jeszcze dołożymy te wszystkie czynniki z tej drugiej liczby 140, te, które się z niczym nie dublują. Ta dwójka mi się dubluje z tą, ta dwójka z niczym mi się nie dubluje, więc tą dwójkę tutaj dopisuję. Dopiszę jeszcze piątkę, bo ona też mi się z niczym tutaj nie dubluje. I siódemki już nie będę dopisywał, bo siódemka mi się dubluje z tą siódemką. Więc to jest wszystko, jeżeli chodzi o NWW. A to będzie 420, czyli liczba 420 dzieli się przez 42, liczba 420 dzieli się przez 140 i nie ma takiej mniejszej liczby, która by się przedzieliła przez 42 i 140. To jest najmniejsza z tych liczb. Są jeszcze większe, ale mniejszych nie ma. I na zakończenie jeszcze takie zadanie z treścią. Trzej panowie strzelają do celu. Pierwszy oddaje strzały w odstępach 6 sekund, drugi w odstępach 8 sekund, a trzeci w odstępach 10 sekund. Ile razy strzelcy wystrzelą jednocześnie w ciągu 7 minut, licząc od pierwszego strzału, który wszyscy trzej oddali jednocześnie? Tutaj przyda nam się do tego obliczanie NWW. Liczbę 6, gdybyśmy rozłożyli na czynniki pierwsze, to jest 2 razy 3. To jest dość łatwe, można to w pamięci nawet zrobić. Liczbę 8, gdybyśmy rozłożyli na czynniki pierwsze, to by było 2 razy 2 razy 2. I liczbę 10, gdybyśmy rozłożyli na czynniki pierwsze, to będzie 2 razy 5. I tutaj nam się przyda obliczenie NWW tych trzech liczb, czyli liczby 6, 8 i 10. NWW to będzie, weźmiemy sobie tą dwójkę i tą trójkę, Do tego musimy dorzucić z liczby 8, tej dwójki nie dorzucę, bo ona mi się dubluje z tą dwójką, za to muszę dorzucić tą i tą dwójkę. No i jeszcze z liczby 10, dwójki tej nie dorzucę, bo ona mi się dubluje z tą dwójką. Muszę tutaj dorzucić liczbę 5. I jak to wszystko pomnożymy, to nam wyjdzie wynik 120. I to NWW równe 120 mówi nam, że ci trzej panowie co 120 sekund wystrzelają równocześnie. Kiedy oni wystrzelili równocześnie? Oni równocześnie wystrzelą w zerowej sekundzie, czyli ten pierwszy strzał, gdy oddali, potem w 120 sekundzie, o następne 120 sekund dalej też wystrzelą równocześnie, czyli to będzie w 240 sekundzie. Kolejny strzał oddany jednocześnie to będzie w 360 sekundzie, w 480 i 600 sekundzie. Na razie wypiszę tyle, bo nie wiem dokładnie, ile tych liczb potrzebuję, bo my musimy tutaj odpowiedzieć na pytanie, ile razy oni jednocześnie wystrzelą w ciągu 7 minut. Musimy sobie zobaczyć 7 minut, ile to będzie sekund, a 7 minut to będzie 7 razy 60, czyli 420 sekund. Czyli inaczej nasze pytanie to jest, ile razy oni wystrzelą w ciągu 420 sekund. No to ile razy? Ten pierwszy strzał nam się mieści w tym czasie, ten drugi też, ten trzeci, ten czwarty, ten piąty i ten szósty, one już są za daleko. Więc interesuje nas tylko to. Zatem odpowiedź tutaj będzie, że oni wystrzelą jednocześnie 4 razy. No i to tyle, jeżeli chodzi o mnie. Zapraszam jeszcze na zadania do samodzielnego zrobienia. Zapraszam też na kolejne odcinki na kanale matspot.